W dzisiejszym filmie pokażę, jak utworzyć zasób sieciowy Samba. Najpierw loguję się do routera. Później instaluję wymagane paczki. Luci, AppSamba. Automatycznie instaluje się Samba 3.6 serwer. Potrzebna jest paczka Block Mode. Ja już mam ją zainstalowaną. W przypadku pamięci USB Qmod USB Storage mam zainstalowaną, jednak korzystam z... Teraz łączę się przez PuTTY z routerem po SSH. Nadaję, tworzę katalog na głównym overlayu, ponieważ na całym overlay mam <clears throat> Extrota. Dodaję do tego folderu uprawnienia 774 powinny być.
Ponowne nadanie uprawnień niestety nie działa. Trzeba przypisać użytkownika w dozwolonych użytkownikach i nadać folderowi prawa grupy. I teraz mamy dostęp do NAS-a. Utwórzmy sobie plik. Jak widać, plik jest dostępny. Zapraszam do kolejnych filmów z OpenWRT. Będą pojawiały się stale. Jest to system o niewyobrażalnie dużych możliwościach. Dlatego polecam ten system każdemu, kto chce.
Zachęcam do kliknięcia łapki w górę oraz kliknięcia subskrybuj i kliknięcia w dzwoneczek i wszystko. Do następnego razu.